Cześć! Dawno nie było mnie na tym kanale. Zwykle pokazywałem Wam proces budowy domu i opowiadałem o różnych szczegółach technicznych. Tym razem pokażę Wam dom z zupełnie innej strony. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak projekt domu przekłada się na rzeczywistość? My to zrobiliśmy, ponieważ projektujemy i budujemy domy wygodne do zamieszkania. W tym filmie pokażę Wam, jak nasz projekt domu Katalpa M4 sprawdza się w prawdziwym życiu. Chodźcie, zapraszam do środka. Projekt domu Katalpa M4 posiada otwartą przestrzeń dzienną, która składa się z salonu, jadalni i kuchni. Całość razem z kuchnią ma wielkość około 27 m2. Na tej powierzchni zaplanowaliśmy czteroosobową wygodną kanapę naprzeciwko ścianki telewizyjnej, spory rozkładany stół w jadalni i funkcjonalną kuchnię. Część prywatna domu składa się z trzech mniej więcej równych pokoi, funkcjonalnej łazienki i pomieszczenia technicznego, które jest niezbędne w każdym domu. Sprawdźmy więc, czy to, co jest zawarte w projekcie, ma odzwierciedlenie w gotowym domu. Do domu wchodzimy przez wiatrołap o wielkości około 4 m2. Mamy tu głęboką szafę, szuflady, półki na buty. Z pewnością pomieścimy tu garderobę na sezon letni i zimowy. Bezpośrednio z wiatrołapu przechodzimy do części dziennej. Mamy tu przytulny salon, duży stół rodzinny oraz otwartą, funkcjonalną kuchnię. Kuchnia ma własne okno, co bardzo dobrze doświetla nam dużą przestrzeń roboczą. Domy jednorodzinne powinny być bardzo dobrze zaplanowane, powinny zapewniać maksymalną wygodę dla mieszkańców, powinny też dobrze wykorzystywać dostępną przestrzeń. A teraz chodźcie do salonu. Projektując salon, mieliśmy jeden priorytet – wygoda. Nasi domownicy mają do dyspozycji komfortową kanapę, na której mogą wypocząć, oglądając na przykład ulubiony film. A teraz patrzcie na to. Mamy stąd wyjście na duży taras. A wy jak byście wykorzystali taki piękny taras będący przedłużeniem salonu? Dajcie nam znać w komentarzach. Przejdźmy teraz do części prywatnej domu. Prowadzi do niej przestronny korytarz. Wejdźmy do głównej sypialni. Domownicy mają do dyspozycji duże małżeńskie łoże z łatwym dostępem z każdej strony oraz bezpośrednie wyjście na taras.
Wszystkie trzy pokoje mają mniej więcej podobną wielkość, około 11 m2. Akurat ten pokój został wybrany przez inwestorów, żeby pełnił funkcję garderoby. Są tutaj zabudowane wielkie szafy. Jest też miejsce do pracy przy komputerze oraz przestrzeń na codzienne rekreacje, na przykład na treningi jogi. Tuż obok mamy pokój nastolatka. Pokój ten zapewni przestrzeń do wygodnej zabawy, do odpoczynku, do pracy. Jest tutaj wiele półek. Mamy też zabudowaną dużą szafę, która z pewnością pomieści wszelkie skarby nastolatka. Tym jasnym, przestronnym korytarzem przejdźmy do łazienki. Łazienka pomimo tylko 5 m2 na projekcie okazuje się bardzo przestronna. Mieści się tu podwójny prysznic, podwójna umywalka, ubikacja. A po całej sprawie możecie spokojnie, szybko wyjść i poszukać sobie liści. Tym przestronnym, jasnym korytarzem przejdźmy do łazienki. Łazienka pomimo tylko 5 m2 na projekcie okazuje się wyjątkowo przestronna. Mieści podwójny prysznic, ubikację, a nawet podwójną umywalkę. Zapewnia to naprawdę niezłą wygodę dla mieszkańców. Przejdźmy teraz do pomieszczenia technicznego. Znajduje się obok łazienki. Jest ono niezbyt wielkie, natomiast mieści wszelkie niezbędne wyposażenie techniczne domu. Mamy tutaj centralę wentylacyjną z rekuperacją, pralkę, suszarkę, uzdatniacz wody, podgrzewacz wody, parę regałów na chemię gospodarczą. Nie widać tutaj klasycznego kotła centralnego ogrzewania, a to dlatego, że ten akurat dom jest ogrzewany podłogowo kablami grzewczymi. Dom posiada jeszcze jedno dość przydatne pomieszczenie. Prowadzą do niego te wysuwane z sufitu schody. Jest to bardzo duży strych, na którym możecie przechowywać rzadko używane rzeczy. Od czasu, kiedy pokazałem Wam budowę tego domu, upłynęło już ponad 2 lata. W tym czasie zrealizowaliśmy kilkadziesiąt domów serii M-Line. Jak pokazałem Wam w tym filmie, projekt ten sprawdza się doskonale w prawdziwym życiu, o czym świadczy wielu naszych zadowolonych klientów. Szykujemy dla Was kolejne filmy, dlatego nie zapomnijcie o subskrypcji. Po więcej szczegółów zapraszam na naszą stronę internetową. Do zobaczenia.